Witam! Chciałem Was jeszcze poinformować, zanim zacznę filmik, że wystąpiłem u pana Szczupaka gościnnie, recenzowałem tam inny zestaw z LEGO Overwatch, więc jeżeli chcecie to zobaczyć, to gdzieś tutaj powinna być jakaś karta, link będzie w opisie i będzie film w mojej playliście z recenzji LEGO Overwatch. Więc nie przedłużając, zapraszam do filmu. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Prosił mnie jeden widz, więc ma. Dzisiaj pokażę, jak zbudować Reinhardta z LEGO Overwatch w skali minifigurkowej. Powiedziałem, że prosił mnie widz, więc ma, choć sam też chciałem go zbudować, więc yy, po prostu nasze oczekiwania się pokryły. Więc yy, zacznijmy od jego broni, tak? Młota. O. Więc jest on dosyć prosty, tak? Potem pokażę, jak zbudować, najpierw go sobie omówimy. Używałem tej jednej dużej części działka jako głównej części i po prostu ją obudowałem. Wysokościowo jest dosyć odpowiedni, jest wyższy od Reinhardta nieco. Dalej, przechodząc już do samej figurki i do jej artykulacji. W głowie mamy rotację na jednym studzie. Figurka jest dosyć delikatna, więc jakby to, to od razu informuję, tak, to nie jest zabawka, tak jak ta zbroja, tak porównajmy sobie go od razu. To zostało stworzone stricte do zabawy, tak? To jest po prostu coś, co ma wyglądać, taki być bliżej skali minifigurkowej. Porównajmy sobie jeszcze przy okazji go do Mercy, innej figurki z Overwatch. Jest on o wiele bliżej niż tamta zbroja, niż te Divy, którą mam pod ręką. Jest on o wiele mniejszy, ale jak mówiłem, o wiele delikatniejszy przy okazji. Dalej. W ramieniu mamy pełen obrót na pojedynczym studzie i ruch na, bo na bok, może tak mocno ją odsunąć. Tutaj mamy staw kulkowy w łokciu. W łokciu nadgarstku na dobrą sprawę, ponieważ nadgarstka nie ma, więc ten staw służy też trochę jako nadgarstek. Dalej mamy w talii obrót częściowy. I przechodząc do nóg, pozwolę sobie jedną odczepić, żeby zaprezentować. Mamy obrót, dzięki temu, że to jest połączenie na jednym studzie. Tutaj mamy obrót i w kolanie mamy jeden zawias. Tak się prezentuje figurka od przodu, tak od tyłu. Starałem się jej nie zostawiać bez żadnych detali, starałem się po prostu ozdobić jak tylko się dało. Jedyną częścią, której użyłem z oryginalnego zestawu, jedynymi częściami jest jego czerep i hełm.
Więc teraz przejdźmy do budowy. Więc to są części, których potrzebujecie, żeby zbudować jego bark, tak? Jego naramiennik. Więc sobie zaczniemy. Potrzebujemy... Ja użyłem tych elementów, możecie sobie je trochę zmodyfikować. Taki sam y, trzeba zrobić w rewersie na drugą stronę. Więc nie jest to specjalnie trudna konstrukcja, ale pełni swoją rolę. Hop. Hop. Nie, nie hop. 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 I jeszcze dwa ostatnie elementy. I mamy jeden bark Reinhardta i drugi wygląda tak samo, tylko że jest zrobiony w rewersie. Więc przejdźmy dalej do jego przedramion, które są bardzo proste, ale bądź co bądź warto pokazać oba, jak zbudować, ponieważ się trochę różnią. Tak prezentuje się prawy, bardzo proste, jak mówiłem. Lewe jest nieco trudniejsze z powodu generatora tarczy, który na niej, na niej nosi na ręce. Ale też nie jest to jakaś wielka sztuka. Po prostu posiada dwa elementy więcej. I mamy ramiona. Teraz przejdźmy do torsu. Tors spowoduje go delikatne rozkomplikowania, potrzebuję, musiałem podzielić na trzy części, żeby sobie ułatwić życie. Więc teraz mamy front i, i sam tors, tak? Potem będzie tył, plecy, potem będzie miednica, tak? Podzieliłem to na trzy części z powodu skomplikowania tego elementu. Więc zaczynajmy. Łączymy ten, ten element, nie pamiętam skąd pochodzi, ale jest bardzo użyteczny w tym przypadku. I używamy go o tak. Dalej mamy to, to, to. Idziemy tak i tak i mamy front. Dalej dajemy te skubańce, są bardzo przydatne. I one nam poszerzają tors wizualnie przy okazji. Jak i po prostu tors poszerzają. W sumie nie wiem, czemu dodałem, że wizualnie. Teraz dajemy podbródek, tak, czy jak to można nazwać. Szyję może, o. I hełm. I mamy przód torsu. Więc przejdźmy teraz do kolejnej części. To jest tył torsu i zaczniemy go składać. Jest to dosyć prosta część, po prostu chciałem sobie oszczędzić kłopotu z za dużą ilością elementów na ekranie naraz.
Żeby to było trochę łatwiej. Poszło trochę łatwiej i szybciej. Więc jak widzicie, konstrukcja nie jest jakoś specyficznie trudna, ale bo są po prostu to płytki nakładane na siebie, ale tak się prezentuje i przejdźmy dalej. Ta część spowodowała bardzo dużo, bardzo dużo problem, tak, ponieważ e, muszę Wam od razu powiedzieć, że ten element, tak, to jest bar długości trzy, e, leży bardzo ciasno jakby tutaj i trudno go wyjąć, więc nawet nie chciałem się go wyjmować, żeby nie uszkodzić, e, bo robiłbym to pewnie po łebkach i szybko, więc mi się nie chce. Więc po prostu wiedzcie, że trzeba go tutaj mo- dosyć mocno włożyć. I no, zacznijmy. Kładziemy tutaj tą płyteczkę. Dalej kładziemy tak, tak. Ten stud z dziurą nakładamy tutaj. Dalej kładziemy tutaj tą płytkę. Tu. I te dwie płytki skośne nakładamy tak. Jeszcze tylko ten przedni element. I mamy miednicę. Więc przejdźmy teraz do nóg. W tym wypadku zbuduję tylko jedną nogę, ponieważ druga jest taka sama, tylko zrobiona w rewersie. Tak naprawdę jeden element wystarczy obrócić i mamy już <laughs> tak naprawdę nogę w drugą stronę. Więc zacznijmy. Konstrukcja jest dosyć prosta, ale wizualnie bardzo dobrze wygląda, moim zdaniem się sprawdza, że tak mogę się pochwalić. Choć wmontowanie takiej ilości artykulacji w coś tak małego też jest dosyć specyficzne. Ja tutaj użyłem e, tego elementu w kolorze srebrnym, tak, ponieważ mi zostały po moim self-mocu, więc ja mogę tak, jeżeli wy takiego nie macie, to po prostu użyjcie w szarym, jasnym, ciemnym. Tak naprawdę ten film to jest po prostu taki poradnik, jak można to zbudować, więc wy decydujecie, jakich zamienników użyjecie, bo to są bardzo specyficzne elementy w wielu przypadkach, więc nie każdy musi je mieć pod ręką. Więc tak się prezentują nogi i teraz przejdźmy do młota. Dobrze, więc mamy młot, tak, elementy tu są, wszystkie widzicie, jak, jak w każdym innym przypadku, więc zacznijmy. Ma, zaczynamy od głównego elementu, tak, tutaj mamy y, pustego stada, można użyć zwykłego, na dobrą sprawę ja użyłem pustego, bo akurat taki miałem pod ręką. Nie, nie pełni on tutaj jakiejś wielkiej roli, po prostu przedłuża nieco młot. Dalej mam ten element, ja go użyłem w kolorze czarnym, bo nie mam innych. Jest to dosyć tutaj niezbędny. Dalej mamy gdzie to wszystko tak. Jest to dosyć proste. Tutaj użyłem tego serka.
I teraz mamy te trzy płytki robiące za front młota. Mamy myk. Dalej tutaj to są te dwie płytki, one to są bardzo przydatne skubańce. I wizualnie tutaj też mi odpowiadają, więc ich użyłem. I teraz idziemy tak, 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 tak i tak. I mamy Reinhardt, i mamy młot Reinhardta. Więc teraz przejdźmy do wszystkich komponentów i je po prostu złóżmy. Więc tak się prezentują wszystkie komponenty i przejdźmy do budowy. Nie jest to specjalnie trudne, tak wystarczy go połączyć. Każdy, każdy już chyba sam był w stanie się domyślić, jak to zrobić, ale warto to pokazać. Tutaj dalej łączymy ramiona. Jeszcze to trzeba obniżyć, żeby dobrze wyglądało. Tak. Łączymy nogi i przedramiona. Dajemy młot i jak widzieliście na początku, mamy tak, mamy skończonego Reinhardta. Powiedzcie, jak wam się podoba. Ja zapraszam was też do lajkowania, subskrybowania, wyczekiwania kolejnych filmów. Żegnam was. Cześć!